Witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu z wyjątkowym gościem. Wyjątkowym, bo i bardzo wysokim. No.
Ja jestem Pan Poeta, jestem autorem książek dla dzieci, które trafiły na złotą listę Fundacji ABC Cała Polska Czyta Dzieciom, a dzisiaj spotkałem się z dziećmi w Lesznowoli, w bibliotece. Trochę świątecznie, trochę mikołajkowo, a tak naprawdę spotkałem się po to, żeby przedstawić im bohaterów swoich książek, trochę się z nimi pobawić.
Jak wytrzymacie całe spotkanie i będziecie dzielnie uczestniczyć w warsztatach, które dzisiaj dla Was przygotowaliśmy, to na koniec wszyscy otrzymają pyszne prezenty.
Mam nadzieję, że dzieci wyniosły morały płynące z tych książek, bo te morały czytają się same, a przez zabawę dzieci je lepiej zapamiętują. Przynajmniej takie mam wrażenie. Serdecznie Was pozdrawiam i życzę wesołych świąt.